Już na lotnisko. Stwierdziłem, że muszę umyć sobie ręce, umyć tatuaż i posmarować go kremem. I kiedy siedziałem sobie w łazience, w sensie przed zlewem, to tam była półeczka, na którą sobie odłożyłem telefon. Tam jeszcze akurat z kimś pisałem, miałem założone słuchaweczki, no więc yy, po prostu był przede mną, ja myłem ręce, on leżał na półeczce przede mną. Było lustro, był zlew i pod lustrem jakby było suszara, żeby wysuszyć ręce. A ja żeby posmarować tatuaż, no to muszę mieć go suchego. Więc Kacper pomyślał, przecież jest papier toaletowy w kiblu. Idę szybko, wezmę i mogę smarować, nie będę musiał stać jakoś, bo bałem się, że go ubrudzę, podotykam jakichś bakterii i że w ogóle bez sensu, żeby wysuszyć tą rękę, więc lepiej będzie sobie papierem. No i tak jak z automatu to wszystko robiłem, to poszedłem do łazienki, wracam i kontynuuję. Ostatnia jeszcze wiadomość, którą pamiętam, to że właśnie chyba Klaudia pytała, czy wszystko ok. I na AirPodsach zaczęło czytać mi wiadomości jakby od niej. Więc ja posmarowałem sobie tatuażyk, umyłem ręce i wychodzę z łazienki. No, jako że jestem młodym, uzależnionym influencerem, od razu chciałem chwycić za telefon w kieszonkę i tak sprawdzam wszystko, prawa, lewa, tył. Jeszcze miałem dużo rzeczy, więc sprawdzam, podprzekładam, czy nic nie ten. Sp- sprawdzam nerkę, patrzę w nerce, kurwa nie ma.